Misiek, co ty robisz?
Co jest?
No co ty robisz?
Sikałem.
Tak? Obszczałeś cały kibel!
No i?
Weź to, kurwa, posprzątaj teraz. Posprzątaj to, kurwa!
Mania, nie, nie!
Co? Jakie nie?
To nie jest takie łatwe!
Słucham?
Nie, teraz mnie wkurwiłaś! Pokażę ci coś!
Co?
No szybko, szybko, szybko. Przygotowałem coś.
Co?
Stój tu, chodź.
No.
Stój tak. Przed tą miską.
No widzę.
I poczekaj.
No i co?
Szlaufik. Rozkroć się. Natychmiast. Trzymaj węża. Trzymaj węża i próbuj trafić. No, no, próbuj. O, o. No. No, puść. No i co? Łatwo?
No ciężko.
Łatwo czy trudno?
No ciężko, no.
A ciężko, no, a ciężko, no.
No dobra, misiu, przepraszam. Idę posprzątać.
No.
A w ogóle masz piwko w lodówce, wiesz?
A, piwko lodu, no i prawidłowo.